Będziemy rozmawiać teraz o końcu roku szkolnego, bo Dzień Taty też zwyczajowo wyznacza ten ostatni tydzień szkoły i porozmawiamy o takich sytuacjach, które zdarzają się bardzo często w końcówce roku szkolnego, które dla uczniów nie są miłe. Porozmawiamy o tym, czy szkoła zawsze rzeczywiście przestrzega wszystkich praw, które w uczniowskim kodeksie, w statucie szkoły i w ustawie powinny być zapisane i przestrzegane.
Marcin Kruszewski, prawnik, twórca internetowy. Na Marcina zawsze możemy liczyć. Po naszej rozmowie zostanie na czacie, więc już szykujcie w głowie albo nawet w notatkach pytania dla Marcina. I Michał Król, uczeń trzeciej klasy technikum.
Mateusz.
Przepraszam, Mateusz, trzeciej klasy technikum.
Mateusz.
Czyli rozumiem, że jeszcze przed tobą 2 lata.
Jeszcze rok, w czwartej jestem.
Czyli teraz jest czteroletnie technikum.
A bo teraz
Teraz pięcioletnie technikum, jestem w czwartej.
czwartej. A, teraz czwartej.
A, no bo nic się nie zgadza.
Ok. No tak.
Kto nam to pisał?
Bliżej niż dalej na pewno i to jeśli chodzi o koniec
Ajajaj.
Dobra, okej.
szkoły.
Twoja dyrektorka. <laughs>
Michale, jesteś w takiej sytuacji, znalazłeś się kiedykolwiek w takiej sytuacji, że czułeś się zupełnie bezradny wobec nauczycieli?
Myślę, że tak. Miałem ostatnio taki przypadek sam na sobie, gdzie ogólnie my w szkole chodzimy w garniturach.
Mhm.
Mamy lakierki, buty i uszkodziłem sobie stopę chodząc w tych butach po prostu codziennie przez 8 lub więcej godzin.
No tak.
I nie mogłem chodzić dalej w tych butach. Zakładałem do szkoły adidasy takie ciemne, żeby się nie wyróżniały, żeby było wszystko ok. Aczkolwiek nauczyciele na to nie zwracali uwagi w ten sposób, że tam jest zasada taka, że trzeba chodzić w tych butach i nie mogę chodzić w innych, bo taki jest statut.
Bo taki jest statut, tak? Mhm.
Mhm.
I dostawałem notorycznie cały czas za to uwagi w szkole, cały czas było mi to wytykane. Była nawet jedna pani nauczycielka, która mi zdjęcia robiła stóp. Chodziła po klasie, latała i robiła mi zdjęcia,
A i do czego te zdjęcia wykorzystywała?
żeby potem <clears throat> pójść do pani wychowawczyni.
Materiał
Naskarżyć.
Materiał dowodowy.
dowodowy chyba, tak brzmi.
Ale Mateusz, poczekaj, no bo uwagi, było ich parę, nie jedna.
Było ich dużo.
One wpływają potem na ocenę z zachowania.
Tak, one wpływają potem na ocenę zachowania, a co gorsze...
I miałeś obniżaną?
Tak, mam obniżoną ocenę zachowania, a co gorsze jeszcze w mojej szkole, żeby wjechać sobie na parking szkolny, trzeba mieć zachowanie przynajmniej czwórkę. A miałem zawsze mniej.
Okej. No dobra, ale słuchaj, czy ty miałeś, nie wiem, mama albo rodzice napisali ci jakieś zaświadczenie o tym, że ty z powodu choroby stóp musisz chodzić w innym obuwiu?
Tak, miałem też zaświadczenie od lekarza.
A od lekarza nawet.
No.
I co pani dyrektor na to, co twoja wychowawczyni na to?
No nic, no każdy sobie może takie coś załatwić.
A macie jakiś samorząd uczniowski, czy tam jest jakaś dyktatura w tej szkole? O co tu chodzi?
Tak pół na pół. <laughs>
A,
Ale Marcin, czy szkoła ma prawo, to porozmawiajmy o tej historii, czy szkoła ma prawo uczniowi, w sytuacji, kiedy on ma zaświadczenie od lekarza, narzucić obowiązujące w szkole zasady, nawet takie, które zagrażają jego zdrowiu w tym momencie, ale które są może niekorzystne dla jego zdrowia?
Ja myślę, że to przeczy nie tylko logice, ale też prawu, a po pierwsze takiej ludzkiej przyzwoitości. My powinniśmy patrzeć na taką sytuację po pierwsze jako ludzie, Cokolwiek by nie mówiły przepisy, one muszą czynić zadość takim podstawowym zasadom etycznym. Jeżeli ktoś cierpi, jeżeli komuś jest niewygodnie, staramy się temu bólowi uśmierzyć. Już taka paremia prawnicza podstawowa, prawo nie może żądać od nas czegoś niemożliwego. Jeżeli widzimy ucznia, który faktycznie ma jakieś schorzenia, dostosowujemy to do potrzeb. Statut szkoły oczywiście w artykule 99 ustawy Prawo oświatowe, on jest upoważniony do tego, żeby uregulować ubiór uczniów. Podejrzewam, że to był strój jednolity. Macie mundurki, tak? No tak, jeśli to jest strój ujednolicony, szkoła może wymagać konkretnego typu ubioru.
Garnitury po prostu.
Jeżeli to nie jest strój ujednolicony, może określić na przykład pewne zasady, czyli na przykład załóżmy obuwie z jakąś podeszwą, ale to musi być dostosowane do praktyki. To jest oczywiste, że jeżeli byłaby zima, byłoby bardzo zimno, szkoła nie może powiedzieć, wszystkie dziewczyny chodzą w odkrytych sandałkach, no bo przeczyłoby to po prostu takim podstawowym celom, dla których ten ujednolicony strój się wprowadza.
No dobrze, ale nikt nie protestował wobec statutu, więc czy można też pomyśleć o tym, że nauczyciele zasadzili się na Mateusza, dlatego że bali się, że będzie fala. Jak o jemu pozwolimy, to za chwilę następni powiedzą, że buty je obcierają, tak.
Bunt uczniów.
I nici z naszego pomysłu na schludny strój.
Na lakierki.
Mi się wydaje, że wszystkie zasady, jeżeli są wprowadzane w zgodzie ze społecznością szkolną, no ty jesteś nauczycielem, wiesz, że dużo chętniej przestrzega się zasad, na które się umówimy, które są logiczne i mają jakiś cel. Ja uważam, że autorytet takiego statutu, takich zasad płynie z pewnego konsensusu. Jeżeli uczniowie widzą, że te zasady mają sens, są odzwierciedleniem pewnego etosu szkoły, chętniej będą w tym brali udział, niż jeżeli zobaczą, że kolega być może będzie miał całe wakacje z głowy, bo nie będzie mógł grać w piłkę, będzie miał uszkodzone nogi.
No tak.
Wydaje mi się to absurdalne. Co ja bym mógł radzić? Tak sztywny statut, on moim zdaniem nie czyni zadość wymogom, jakie daje ustawa. On mógł być zaskarżony do kuratora. Kurator by uchylił takie bezwzględne postanowienia, no bo nazwałbym to wręcz takimi prawami drakońskimi, które nawet myślę, że w realiach więziennych by były nie do przejścia.
Mhm.
Nawet więzień nie może być kaleczony swoim ubiorem.
<laughs> O, dobre.
Marcin, to teraz porozmawiajmy o takich historiach, które w końcówce roku się zdarzają i są bolączkami każdego ucznia w momencie, kiedy są wystawiane oceny. Czy rzeczywiście ocena <clears throat> końcowa jest średnią z ocen cząstkowych uzyskanych w danym semestrze? Czy uczeń ma prawo zaprotestować? Wypada mi powiedzmy, nie wiem, 2,60, nie, 2,52. Czy to jest już dla mnie trójka? Czy ja mam obowiązek wystawić trójkę? Mogę wystawić dwójkę? A czy mogę wystawić czwórkę na przykład?
Przepisy prawa nie mówią o średniej jako takiej. Ustawa o systemie oświaty wprowadza sposób oceniania osiągnięć edukacyjnych ucznia i jego zachowania. Jeśli chodzi o osiągnięcia edukacyjne, porównujemy jako nauczyciel wiedzę ucznia wraz z tym, co zawarte jest w podstawie programowej. Czyli na przykład, jeżeli rozmawiamy z uczniem który jest już licealistą, wiemy, że raczej lalkę powinien przeczytać i raczej powinien wiedzieć, że jednak Sienkiewicz napisał Krzyżaków, a nie Mickiewicz. Więc patrząc przez taki pryzmat, średnia może się pojawić w statucie jako taki wskaźnik. Wiemy, że uczeń, który ma 3,5, raczej nie jest piątkowym uczniem z tego polskiego, a uczeń, który ma średnią 5,8, no to raczej już pozjadał wszystkie rozumy i pewnie może rozmawiać już tylko z nauczycielem. Ale średnia nie jest jedynym wyznacznikiem oceny. To by przeczyło temu ustawowemu wymogowi, żeby porównywać tą wiedzę ucznia, te jego umiejętności z tym wzornikiem, który znajduje się w ustawie. Więc zamykanie się w tej średniej, moim zdaniem, byłoby naruszeniem przepisów. Zresztą to wskazywała Najwyższa Izba Kontroli. To jest jeden z najczęstszych obszarów łamania praw ucznia. Właśnie ocenianie. A niestety, tak jak w życiu jest pewna śmierć i podatki, tak w szkolnym życiu pewna jest ocena. I ona powinna odzwierciedlać prawdziwą wiedzę ucznia. Możemy sobie wyobrazić ucznia, który na przykład na początku roku miał jedynki, dwójki, ale na koniec roku nauczyciel widzi, to jest gość, który opanował wszystko na szóstkę. No to najpewniej wskazuje to na to, że nadrobił te zaległości z początku roku.
Marcin jest jakimś optymistą. Na szóstkę. U was można dostać szóstkę? W szkole?
Można dostać szóstkę za jakieś pewnie wybitne osiągnięcia.
Za co?
Nie wiem, mi się nie zdarzyło raczej. Znaczy może parę razy.
No okej, za coś ekstra ja słyszę najczęściej.
<laughs>
To jest bolączka systemu edukacji i być może interpretacji przepisów przez właśnie nauczycieli. I to wskazywał właśnie NIK, kontrolując szkołę w województwie świętokrzyskim. Na ocenę celującą, zgodnie z naszymi przepisami, potrzebne jest opanowanie do perfekcji tej wiedzy, która przewidziana jest w podstawie programowej. Wszelkie wymogi wiedzy pozapodręcznikowej. Fajnie, że nauczyciel chce, żebyście byli ambitni, ale wciąż na szóstkę wystarczy opanować do perfekcji to, co było na danym sprawdzianie.
Ale numer, ale kit wciskają niektórzy
Nie!
A ja w to wierzyłem, drodzy państwo, jak byłem uczniem.
nauczyciele.
Ja też!
Ja też.
Ja też i do dzisiaj, znaczy nie, przepraszam, skłamałabym, za moich czasów nie było szóstki, ale ja też uwierzyłam, bo dwójka moich synów też przeszła przez system szkolny, więc ja jako rodzic wiedziałam, że to jest po prostu coś super ekstra.
<laughs> 2,5.
Mateusz, na sam koniec chcę ciebie zapytać, czy ty miałeś takie poczucie, że w tej sytuacji, kiedy poczułeś się skrzywdzony w szkole, miałeś jakąś jasną ścieżkę odwoławczą, mogłeś pójść do pani dyrektor i pani dyrektor zareagowała?
Nie, myślę, że nie, bo tutaj jakby pani wychowawczyni, która nas bardzo za to karciła, za takie coś, miała bardzo dobre znajomości z panią dyrektorką, więc raczej nie tą drogą.
Słuchaj, ale przed tobą jeszcze ta szkoła, nie? Koniec roku, wystawienie ocen i rok następny.
Już mam wystawione.
No ale zawsze jeszcze się coś może wydarzyć, jeszcze nie ma
Nie, już nie.
Nie, już po
świadectwa w ręku.
Nie.
konferencji jest.
A dlatego tak spokojnie mówisz o tym?
Tak.
Aha.
<laughs> Słuchaj, to tobie życzymy bardzo miłych wakacji. Tobie, Marcin, też, bo pewnie będziesz miał trochę spokojniejszy niż rok szkolny. Bardzo ci dziękujemy. To powiedz jeszcze właśnie, w sytuacji takiej Mateusza, kiedy on czuje się skrzywdzony przez szkołę.
W telegraficznym skrócie, bo to też jest bardzo ciekawy temat.
Mhm.
Pamiętajcie, że ocena nie jest Podawana nam ex cathedra. Nauczyciel zgodnie z ustawą ma obowiązek nie tylko podać ocenę, nie tylko obowiązek udostępnić prace pisemne, tak żeby rodzic czy uczeń mógł zweryfikować w ogóle, czy ta ocena odzwierciedla wiedzę ucznia, jeżeli to jest praca pisemna, ale też ma obowiązek każdą ocenę uzasadnić. Jeżeli to uzasadnienie się nie broni, jeżeli widzimy, że ta ocena była wystawiona niezgodnie z przepisami prawa, na przykład miałem 100% ze sprawdzianu, nie mogłem dostać szóstki. Dlaczego? Wtedy możemy złożyć zastrzeżenie do oceny. To jest bardzo rzadko praktykowane w polskich szkołach. Jeżeli ocena jest wystawiona z naruszeniem przepisów prawa, teoretycznie szkoła powinna przeprowadzić egzamin. Dyrektor wyznacza taką komisję na wniosek ucznia albo rodzica i taki egzamin przeprowadzony ustawia ocenę w prawidłowy już sposób. Co ciekawe, to jest bardzo bezpieczne dla ucznia, dlatego że on nie może dostać niższej oceny niż ta zaproponowana. To jest trochę tak jak w Milionerach. Gwarantowana to na przykład trójka, niżej już nie można spaść.
Ale super!
Co ciekawe, takie zastrzeżenie można złożyć nawet w stosunku do poprawki. Więc problem w tym, że niestety w szkołach one bardzo rzadko są praktykowane, a szkoda, bo czasami oceny budzą duże wątpliwości.
A, dobre. Tematów do rozmowy z Marcinem jest mnóstwo, dlatego zostaje Marcin na czacie i możecie zadawać swoje pytania. Na przykład takie. Czy faktycznie prawne jest albo zasadne jest, że nie chcą mi wydać świadectwa, bo nie oddałem książki do biblioteki albo nie oddałem bilansu zdrowotnego na czas?
Albo na przykład ile rzeczywiście komisów tak zwanych, jak to się ładnie mówi, warunkowych warunków w kolejnym roku można mieć. Czy tylko jeden, czy może dwa. Marcin zostaje z nami na czacie, nasz czat na naszej stronie internetowej. Mateusz wędruje na wakacje. Wszystkiego dobrego, zdrowych stóp ci życzę, przyjacielu. A my, proszę Państwa, trochę, żeby uspokoić emocje, już uczniowie nie muszą poprawiać, bo już rady pedagogiczne w większości szkół były, ale taka porada na przyszły rok, jak uspokoić swoje emocje naturalnymi sposobami, ziółkami.
Cześć, tu Dorota
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.